Cześć, witam wszystkich ponownie i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Rage. Cóż, wykonamy sobie teraz questa dotyczącego przywiezienia burmistrzowi Claytonowi
Elegancki wyścig.
próbki feltrytu bodajże, czekajcie, ja zerknę. Feltrytowy krater sobie zaznaczymy. Bandyci zaczęli kopać w kraterze na północ stąd i słyszałem plotki, że wykopują czysty feltryt. Zdobądź dla mnie próbkę tego, co bandyci robią z tym feltrytem i szybko tu wróć. To długa podróż przez niebezpieczne rejony, więc uzupełnij zapasy, zanim wyruszysz. Dobra, to dobrze szedłem, bo chciałem pójść jeszcze do handlarza, sprzedać mu coś i kupić trochę amunicji do miniguna, moi drodzy, aby być przygotowanym. A jeszcze zagrajmy sobie w tę grę.
Rzucaj!
No ja chcę zakład za 10 dolarów. Więc wam powiem, o co chodzi. Mam premię razy 10. Guzik. Wszyscy się zbliżają tam do szeryfa. My jesteśmy jak gdyby tą postacią na środku.
Rzucaj.
Musimy wystrzelać wszystkich tych mutantów, zanim do nas dotrą.
Rzucaj. Rzucaj.
Teraz mamy premię razy 4. O, tylko jednego. No to już po szeryfie. Chyba że 3 nam wypadną. No. Takie czarne to znaczy, że nie strzelamy. Znowu takie strzelnice.
No dalej. No dalej.
Kiedy się pojawią, to szeryf będzie oddawał tyle strzałów. Dobra, to rzucamy. Jeszcze raz zagramy. Kurczę, coś nie idzie. No jest szansa, ale już bez premii, czyli odzyskanie chociaż tych 10 dolarów.
Rzucaj. Dobry rzut.
<clears throat> Dobra, wygraliśmy.
Dobry rzut.
Wiecie, jak to jest z hazardem, nie? Zagramy jeszcze raz.
Dobry rzut. Dobry rzut.
No i jakbyśmy teraz trafili tych dwóch, to dostalibyśmy 40 dolarów,
Rzucaj. No dalej.
Rzucaj!
czyli 10 razy 4. Ach. Dobra.
Dobry rzut.
Odzyskamy swoje.
Dobry rzut.
No dzięki. Na razie skończymy, pójdziemy do kofera i sprzedamy mu feltryt chyba mam.
Chcesz przejrzeć moje towary?
Chcę przejrzeć twoje towary.
Mam tu najlepsze zaopatrzenie.
Najpierw chcę coś sprzedać.
Felpryt. Ile mam? Dwa kawałki. To będzie 50 dolarów. A to... Narzędzia też mogę mu sprzedać. Okej, teraz chcę coś kupić. Chcę kupić... Powiedzmy, tyle mi wystarczy. O, te naboje do kałasza są dobre. 40 za 32 dolary. To na takich opancerzonych przeciwników. No to na razie może nie będę ich kupował. Dobra, wystarczy. Nie wiem co na razie.
Miło się z tobą handluje.
Z tobą też. Włączę sobie z powrotem rozdzielczość myszy, czułość. Nie no, z tarczą nie. Pojedziemy, znaczy nie, z tablicą sobie darujemy, pojedziemy po ten feltryt na razie. Okej. Bierzemy naszego łazika, mamy 6 tarcz, 1720 nabojów do minigana i jedziemy. Powinniśmy mieć na mapie <clears throat> cel. Cel, bo... O tak, mamy na minimapie, jedziemy. Wow! O panie. Co ja robię? Teraz. Teraz lepiej. O kuźwa. Spadłem do kanionu. Pięknie. Tu już mamy nagrodę dla sali. Znaczy od sali. Coś mi tutaj nie poszło. Nie pykło coś, ale dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Tutaj są takie miny jeżdżące na małych samochodzikach. O właśnie, tam. Ale uciekniemy. No i tutaj chyba będzie jeszcze sporo przeciwników. Nie, nie tu mamy jechać. No dawaj.
Jeden chyba eksplodował. Albo mina eksplodowała. O, pięknie. Szpłonął. Jeszcze dwóch jest. Pięknie. Drugiego mam. O! Happy Driver. Zabrał ten dopalacz. No ale jesteś mój ten. To był twój błąd. Pięknie. Slow motion i eksploduj mi tu ślicznie. Wyśmienicie. Kurde mol. Obijam się o każdą możliwą przeszkodę. Jedziemy tam do tego krateru. O! Wieżyczką zajmiemy się później. Tam jest następna. Była, to znaczy była. No gościu. Gdzie jesteś? Minę zostawię. Pięknie. Po co ja strzelałem, to nie wiem. Aha, bo tam są żołnierze, bandyci. Nie wiem, czy... Nie, raczej nie można ich z tego. Dobra, robimy szturm. Ach, ledwo co przeżyłem. No ale wziąłem ich szturmem. Jak to mój pojazd? Ciężki powrót będzie. Zawsze możemy użyć krótkofalówki i wezwać mechanika. Okej. Zaraz jeszcze tam coś było. Raczej nie. Teraz ta próbka feltrytu gdzieś jest tutaj na tej platformie. Kurde. I grubaski chciałem. <laughs> Good shot. No daj główeczkę, wystaw główkę.
Na razie, kolego, papa. Miłych snów. Tutaj gdzieś można było wziąć tę próbkę, tak? Tak. Gdzie taki niebieściutki. Indygo. O. Feltrytowy krater. Zanieś feltryt burmistrzowi.
Tam jest!
Już? 21 pocisków. Jak to mówią fachowcy. Zwanych nabojami. Gdzie jest drugi trup? No dobra. Mniejsza o drugiego. O, jeszcze butelki. Panowie się tutaj browarkami raczyli. A, jeszcze paliwo. <clears throat> No i świetnie. Wszystko na sprzedaż. Wracamy do burmistrza. O kurde, wjechałem na minę. Pięknie. Pięknie. Samochód już nam się trochę nie bardzo trzyma kupy. Że tak, jeżeli można tak powiedzieć. Dobra, na razie nie będę z tą wieżyczką tu zaczynał przy takim stanie pojazdu, no nie? Jeszcze. Jest. Następny. No chodź, chodź. Och, to lubię. To lubię w tej grze, moi drodzy. Co to za lagi są? Jedziemy. Wracamy. O! A, to jest ta mina. Dobra. Wieżyczka tam strzela, ale damy radę jakoś. Uciec. No, sporo chyba wybulimy za naprawę. Nie wiem, dlaczego ja nie używałem tych tarcz. Nie mam pojęcia. Ło!
A czekajcie, do tego całego... A dobra, najpierw naprawmy sobie samochód. Naprawmy sobie pojazd! Or się wystrzelałem z tych... Z naboi do minigana. 83 dolce. No, jeszcze nie jest tak źle, można wytrzymać. Dobra, do West.
Wszyscy musimy razem pracować nad tym, by stawało się silniejsze i bardziej atrakcyjne dla handlowców i podróżników z zewnątrz.
Ten ciągle gada. Chce mi się tak gadać przez ten megafon?
Pamiętajcie, że kiedy jeden z was odnosi sukces, wszyscy odnosimy sukces.
Tak.
No, brawo!
No!
Znaczy, że dobrze cię oceniłem. Wiedziałem, że ci bandyci coś knuli. To właśnie dowód. Ale cokolwiek tu przywiozłeś, jest to na pewno groźne.
200 dolców.
Chcę, żebyś zabrał to do kogoś, kto nam powie, co to jest i co do cholery powinniśmy z tym zrobić. Stary Kvasir żyje sam jak palec, ale jest bystrym gościem. Zanieś mu tę próbkę, rzuci na nią swym okiem, przetestuje i powie nam, co knują bandyci.
Dobrze, zawiozę to do starego
Uprzedzę Kwasira o twojej wizycie. Staruszek nie zwykł rozmawiać z niezapowiedzianymi gośćmi.
Kwazira. To uszedł. A ja tym razem dokupię sobie amunicji.
Uwaga, dobrzy ludzie z Wellspring. Mam przyjemność ogłosić niedawną umowę handlową zawartą z miastem Magazynek na południowych terytoriach.
Tymczasem. Jeszcze do sali wejdziemy po nagrodę.
Ten szlak handlowy da nam
Tak trzymaj. Im więcej bandyckich aut zniszczysz, tym więcej zarobisz.
8 certyfikatów, 80 dolców.
daje korzyść wszystkim obywatelom i czyni to miasto silniejszym.
Wyśmienicie.
Dziękuję za waszą uwagę.
Ech, jaka indoktrynacja. Nie, nie, nie. Chociaż w sumie mogę iść do Rustiego. Od razu zobaczę, co mógłbym jeszcze do tego buggy dodać.
Uwaga! Otwieram sponsorowane zawody Dusty 8.
Mam najlepsze części do aut.
Zawsze najbardziej tu lubiane.
Masz ochotę przejrzeć towary?
Mam. O, co ja bym chciał? Tarczę mam. To jest do minigana, tak? Tak. No dobra, tyle mi wystarczy. Tych min nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę. O! Odnowa pancerza, bardzo ładnie. To też wezmę. O, a tutaj. A ile ja mam tych? 14 certyfikatów. Chociaż może sobie za 5 dodamy takie ładne. Będzie taki bardziej stylowy, zobaczycie.
Do zobaczenia.
A, buziaczki.
Po prostu ciągle muszę przełączać tą czułość myszy.
Szukasz jakichś lepszych kółek?
No.
A zatem sponsorowane zawody Dusty Eight są tym, czego ci trzeba. To wydarzenie daje naszym miejscowym ważnym przedsiębiorcom szansę na pokazanie tego, co mają na sprzedaż. Trochę promocji przemieszanej z całą tą szybkością i zamętem. Wszyscy zyskują, jak mówię. Najlepsi rajdowcy wygrywają najlepsze bryki. Chcesz się ścigać? Potrzebujesz sponsora. Słyszałem, że gość, który prowadzi widowisko mutantów w Mutant Bash TV czy coś w tym rodzaju, szuka kierowcy. Pogadaj z nim.
No dobra.
<laughs> Znajdziesz jego chatkę strachów przy południowej szosie.
Pogadam.
Rozglądaj się za znakiem z jego twarzą.
No dobra. Najpierw pojedziemy do Kvasira, chyba z tym jeszcze nie możemy z Tarkim pogadać. Co mamy za zadanie? Sponsoring Dusty 8, potrzebne Coprino, nagroda sali. Weźmy sobie próbkę feltrytu. Stary Kvasir, dobra.
Niestety zostaną poproszeni o zwolnienie kwater mieszkalnych, jeśli wasza rezydencja będzie musiała zostać wyburzona, by zrobić miejsce pod rozbudowę.
To idziemy po samochód. I wyjeżdżamy znowu z Wellspring.
Podjęte zostaną wysiłki zapewnienia nowych mieszkań wszystkim przeniesionym.
Cavendish, mógłbyś się przesunąć?
Proszę o cierpliwość na czas tego procesu, ponieważ nie potrzebna powtórka z ostatniego razu.
Dziękuję. Tak. I na tym polega właśnie gra w Rage.
Dziękuję wszystkim za zrozumienie w tej kwestii.
Wracamy, sprzedajemy, zaopatrujemy się, bierzemy kolejnego questa i jedziemy dalej robić rozpierdziuchę. O, tutaj. No. No ale całkiem przyjemna rozrywka. Na długie zimowe wieczory. Gdzie mam jechać? Tu mam jechać. Teraz będzie feltrytowy deszcz. A może bym strącił tamto coś, co tam wisi? O, widzicie? Teraz. O, zobaczcie, jaki teraz buggy wygląda stylowo z czachami. No spróbujmy. Ach, to lubię. I coś zdobyliśmy, przyłącze feltrytowe, paczkę żelastwa, takie tam szpargały. Jedziemy tam. Jeszcze nie ma feltrytowego deszczu, jeszcze nie pora. O, tam jakiś bandzior jest. Piękny explosion. Ach, chciałem trafić w wieżyczkę, nie, nie. Ale skucha, ale skucha. Dobra, spierdzielamy stąd.
Do widzenia. Mamy w razie czego odnowę pancerza, czyli będziemy mogli sobie odnowić pojazd. Nie trafiłem. No trudno. Jeszcze raz spróbuję. <laughs> Jedziemy. Może teraz. Pięknie, skok nad przepaścią. Idziemy do starego Kvasira, jedzie jakiś... A nie, to jedzie ta mina. Ale uciekniemy. Dobry jestem, co? Zawiesiłem się? Nie. Co to za lagi są jakieś? Brzydkie. Ale kręci skubaniec, jeszcze minę mi podłoży. Już się pali. Dobra, jest mój. Ten też się pali. Dobra, wybuch. Dobra, wszyscy? Nie, jeszcze dwóch. Ile mi zostało? Nie, no mam amunicji. Jeszcze jeden. Gdzie on jest? Mina, mina! Noż kurde! Do widzenia. Jedziemy, teraz możemy jechać. Teraz możemy już jechać do Kvasira. Nie no, rozwali mi cały pojazd. Proszę bardzo, odnowiliśmy sobie autko.
Do widzenia. Już żeś mnie pan zdenerwował troszeczkę. Nie wiem, co się stało, że tak spadły ramy. A jest Kvasir. Tam jest jeszcze wieżyczka. Tu jest siedziba starego Kwazira. Weź może pistolecik. Widzicie, jakie mam piękne bagi. No dobra. Aha, trzeba najpierw skorzystać tutaj z interkomu. O, tu. Tu.
Co? O! Musisz być jednym z chłopców na posyłki Claytona. W porządku.
Nie jestem.
Zaczekaj i zobaczymy, w co ten burmistrz cię wciągnął.
Dobry ten, co? Dobry most zwodzony.
Wejdź do windy. Trzymaj ręce
Trzymam ręce przy sobie. Przeszukuj wrogi, wszystkie pojazdy, wrogów. No chodź, Kvasir.
W porządku. Zobaczmy, co tam masz. Połóż to na ladzie i zobaczmy, co tak zmartwiło Claytona.
Proszę. Taki właśnie kawałeczek feltrytu. Dobre są te ramiona, jedno drugiemu chciało wyrwać ten feltr.
Ciekawe.
Nie?
Feltryt. Dobra, muszę przeprowadzić testy. To trochę potrwa. Ale ty również ciekawie wyglądasz. Jest w tobie coś innego.
Ja?
Lepiej przyjrzę ci się z bliska. Ciekawe, bardzo ciekawe. Masa maleńkich komputerków pędzących wewnątrz ciebie. Sekrety, sekrety. Każdy ma jakiś mały sekret. A ty jesteś wielkim małym sekretem. Od dawna nie spotkałem żadnego z was. Ostatnio, gdy pracowałem z władzami w mieście. Nawet nie wiesz, ile masz szczęścia, że władza jeszcze cię nie znalazła. Jeśli władza cię złapie i nie będziesz mieć nic, co im się przyda, wtedy zginiesz. Jesteś częścią starego, a nie nowego świata.
Oczywiście są ludzie, którzy im się stawiają, ale jest ich niewielu. Zwą się ruchem oporu. Nie twierdzę, że posiadam szczególną wiedzę na ich temat, ale oni istnieją, walczą w małych bandach i może, tylko może, byłbyś im przydatny. Udało ci się przeżyć. Musisz posiadać cenną umiejętność przetrwania. Ale długo nie wytrzymasz w strzelaninie z władzą z tym standardowym defibrylatorem w piersi. Mogę ci dać ulepszenie do niego, coś co dłużej cię utrzyma przy życiu. Ale będzie wymagało od ciebie małego wysiłku. Widzisz, nie mam tu potrzebnego sprzętu. Ale znajdziesz to, czego ci trzeba w mieście umarłych.
O. Gdzie?
Jak wkrótce zobaczysz, nazwa w sam raz. Pośrodku miasta znajduje się szpital. Byłem dumny, że w nim pracuję. Póki badania nie obrały bardzo złego kierunku. Nie widziałem wszystkiego, co się tam działo, ale słyszałem plotki. Teraz jest otoczony przez ogromny mur, pełen żyjących wspomnień strasznych czynów tam popełnionych. Udanie się tam i z powrotem nie będzie łatwe, ale bez ulepszonego defibrylatora nie przetrwasz następnego tygodnia. Szpital usytuowany jest pośrodku miasta. Odnajdź drogę do piwnicy. Szukaj czegoś związanego z programem Arka. Tam powinno być to ulepszenie. Ach tak, prawie zapomniałem. Jedyna droga do miasta prowadzi przez kanały poza murami. Powodzenia. Idź już. Znajdź to ulepszenie, a ja zbadam tę interesującą próbkę.
No dobra. No moi drodzy, Kvasir, niezła postać, co? Oczy miał takie, jakby nie widział. Nie miał źrenic. O! Musimy kończyć odcinek. No cóż, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam na inne zagrajmy. I cóż, trzymajcie się. Cześć.